Ale jestem rudy.
I wanna live for love, wanna live for you and me.
Hej, hej, siemanko, z tej strony Kornel i witam was w pierwszej części naszej przygód z grą World of Warcraft The Mists of Pandaria. Zagramy sobie właśnie pandą, która została wprowadzona w tym dodatku i zagramy sobie mankiem, czyli mnichem. Postać lecząca, tankująca i dipisująca, co wybierzecie, to tym będziecie grali. Dobrze, więc zacznijmy robić nasze questy. Pierwszy quest już nam się podświetla do zaakceptowania. Tak, zaakceptowane. Trzeba niestety co chwilę je trackować.
Where you pass, greatness
Oddajemy, complete, bierzemy nowe, accept. Znowu track, dobra. Co mamy zrobić? Zbrać i ubrać róż, rózgę treningową. Train staff. Dobra, lecimy, oddajemy, oddajemy. A nie? Jeszcze coś... A, equip, dobra. Equip, equip. Jaki motyw dźwiękowy.
It is good to see you, my student.
Complete. Accept. Co teraz?
Our greatest trials yet lay before us.
Teraz znowu trzeba trackować. Pięć celów treningowych zniszczonych. Musimy zniszczyć cele treningowe. Umiejętności, jakie posiadamy, to jest na razie tylko jab. Jab to jest zwykły obrót. Znaczy uderzenie z naszej różdżki, którą posiadamy.
I do not have enough energy. Not enough energy.
Monk to jest postać walcząca, walcząca łapami. Jedynie w niektórych umiejętnościach się wspomaga różdżką.
I cannot do that yet.
Uderzając jabem ładujemy sobie punkty chi. Punkty chi mamy pod naszym yy, paskiem życia i energii, gdyż Monk zamiast paska many, czy też yy, szału, yy, ma pasek energii. Dobra, piąty cel już jest zniszczony i, i, i padł.
I do not have enough energy.
Zadanie skończone, skończone. Lecimy oddać. Da się na skróty, da się na skróty.
My time is passing, but your time approaches swiftly.
Master Shang Xai. Przyjmuj to. Coś mi chyba kopsnął. O właśnie, tak myślałem. Yy, nowe obręcze na ręce. Tutaj będzie nowy pasek. A co trzeba zrobić? Zniszcz sześciu... Zniszcz sześć sparring trainers. Sparring trainers są tutaj.
Więc ich zniszczmy.
Cannot do that yet.
Dobrze, kopiemy w dupę już ostatniego trainera.
That ability not enough energy.
Mam nadzieję, że to nie on mnie nakopie. Życia mamy niewiele, ale nie, nie nakopał, nie zdążył. Oddać. O!
Not ready yet.
Wow!
That ability is not ready yet.
Ej, bo ja zginę!
I do not have enough energy. I cannot do that.
Dobra, trzeba zastosować największą technikę pandy.
Not enough energy.
Szpula. Szpula! Ej, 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 on nie ucieka. No, brawo. Oddajmy questa masterowi Shang Xai, który ogarnął zdolności teleportacji. Albo, jak mi się wydaje, ale mi się nie chce sprawdzić klonowania. Ale mniejsza z tym, oddajemy tego questa.
Forget injuries.
Oddajemy, akceptujemy, ubieramy, trakujemy.
Never forget kindness.
Co teraz? Teraz coś musimy z, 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 spalić. I to będzie... Co tak się...
On your first try. Now, take the phrase to the top of the temple and burn the scroll to find
Najpierw musieliśmy coś zebrać, żeby coś spalić, a teraz musimy spalić. I domyślam się, że to jest na górze. No, nigdzie indziej by nie pasowało. Więc biegnijmy. I oto jest nasz cel. Przy okazji swita się nam się pali łapka. Spalmy to. Burn, burn. Koniec. Da się skoczyć? Da się skoczyć. Proszę, jaki ładny skrót.
My time is passing, but your time approaches swiftly.
Oddajemy, akceptujemy. Trakujemy. Pierwszy boss, którego trzeba zniszczyć. Defeat Joami... Joamin Ro. Joamin Ro. Gdzie on może być? O, dosyć kawał drogi. Czyżby się przemieszczali na kolejny region, a w ogóle gdzie my się znajdujemy? Kozon. Widzę, że w miejscu bez nazwy. Gdyż to jest o, miejsce startowe Pandarenów. Czyli Pand. I to miejsce startowe, podobnie jak w przypadku Death Knightu było w patch yy, dodatku The Wrath of the Lich King. Tak samo nie było nigdzie. Yy, to miejsce startowe nie miało swojej nazwy. A tu jest nasz Jaomin Ro.
I cannot do that.
Przy okazji widzę, że tu mam jakieś stance.
I do not have enough energy.
Stance, czyli postawa.
Be closer.
Jesteśmy w postawie yy, Fierce Tiger, czyli po prostu tygrysa, czyli D P S-a.
That ability is not
Ale strasznie często się wali jednym z jabem. Nawet nie mamy tak naprawdę umiejętności, bo to jest tylko dodatkowe uderzenie, w którym bierzemy tyle samo praktycznie obrażeń, co atakiem.
I cannot do that yet.
Co tu mamy jeszcze? Strike the target. Uderza w cel z prędkością światła. Co to jest? Wow.
Yet. Not enough energy.
Aha, trzy sekundy, C C mamy jakieś.
I do not have enough energy. It is too far away.
C C, czyli stuny, slipy i tak dalej. A to co? To nie ja.
That ability is not ready yet.
To nie ja.
Not ready yet.
Co jest?
I need to target something first.
Ło. No, dziękuję mistrzu. Patrzcie, znowu się teleportował.
See, my student.
On mnie prześladuje. Prześladuje, mówię wam.
Where you pass, great.
Pewnie sam jest rudy jak ja. Tylko ma kapelusz nie widać, chociaż ma brodę czarną. O! Mówiłem, że jest rudy. Dobra. To było głupie. Biegniemy tam. Dobrze, jesteśmy na miejscu.
Hello.
Jest nasz Merchant Lorvo, który znajduje się na, niemałym, na niedużym, znaczy pomoście.
Welcome. There is no hurry.
Complete. Tym razem ma nas dwa zadania.
Next one is on me.
Pierwszy, pierwszy N P C ma dla nas dwa zadania. Trakimy sobie obydwa. Za pierwsze pelerynka albo, albo oba, czyli dwa dostaniemy, bodajże. Zaraz jestem pewny. Ale nieważne, co trzeba zrobić. Trzeba będzie wrócić się tam, to jest stanowczo za daleko dla moje nóżki, krótkie, więc robimy pierwsze to. A to jest co? Suppliesy jakieś, trzeba coś zebrać. Domyślam się, że będziemy musieli odebrać się siłą.
Cannot do that yet. Not enough energy.
Zobaczmy, czy...
I do not have enough energy.
Czy dobrze myślę, że to będzie w nich?
Not enough energy.
No, pa-, kurde. Tak jest. No to co?
That ability is not ready.
Trzeba zebrać sześć. W tym wypadku jeszcze pięć, no to zbieramy.
Not ready yet.
Dobrze, bijemy ostatniego skampa. Przy okazji nabyłem się w nową umiejętność, jak zauważyliście. Zabijam już w mgnieniu oka. Jest to nasza druga, ale tak naprawdę pierwsza umiejętność, którą robimy jakiś prawdziwy damage.
Is not
I oddajemy naszego pierwszego questa do naszego merchanta Lorvo.
Tell me of your travels.
Proszę bardzo, ale widzę, że tu masz jeszcze jakiś sklep.
Jade Serpent guide.
Czy mogę coś od ciebie kupić? Jedzenie, picie. Niestety na takim levelu jedzenie i picie nie jest zbyt przydatne, bo można jedzenie i picie używać tylko poza walką, a poza walką na takim poziomie życie nasze i tak się i mana respi w sekundę, czy energia w tym wypadku.
May the mists.
Więc nie ma najmniejszego sensu kupywania tego. Teraz będziemy musieli wykonać jeszcze w tym momencie pierwsze zadanie, ale to już jest jeszcze drugie.
Greetings, Watcher.
Od naszego merchanta Lorvo. Co trzeba zrobić? Tu jakiś nam się skrypt odblokował chyba. Mam biec?
Welcome.
Nie. Nie wiem. Dobra. To wszystko. Czy mam go e, eskortować? Nie? Nara. Dobra, więc widzimy się przy merchancie, lorwo. I oto nasz merchant.
Tell me of your trouble.
Proszę, przyjmij nasze... Tak jest. Dostajemy dwie nagrody.
There is no hurry.
Bierzemy. Plecaczek się automatycznie założy, bo gdyż mam... Bo gdyż iż ależ mam addon na e, Ark Inventory. Nie pamiętam, czy wspomniałem na początku, ale lista wszystkich addonów jest w, jest w opisie. Przy okazji pelerynkę zdobyliśmy. Patrzcie! Patrzcie, jak się dopasowała do naszego koloru skóry. Zupełnie tak samo ruda. A tam merchant ma jeszcze coś dla nas. A nie, to nie merchant, to już... Tej baby nie było tutaj. Elsa Cloudsinger. Elsa.
Hello, friend.
Elsa ma dla nas zbroję. Bardzo ładnie. Switaśnie.
Meet me up in the cave if you would, friend.
Traknij mi to, ale. Protect. No dobra. Jak... Jak ja mam cię chronić? What the fuck? Ej, ja tak, ja tak nie umiem, kurde. Elsa! Elsa! Jak niby mam ją chronić? Chyba, że tam mam ją chronić i muszę nas buta ciągnąć, nie! Dobrze, jesteśmy na miejscu, coś, jakiś tam pasek się wystawił.
Soon have the answers.
Domyślam się, że to jest czas, jaki musimy bronić tego miejsca. A więc brońmy. Pozostało jeszcze... Czy to są sekundy? Tak, to są sekundy.
That ability is not ready.
Pozostało jeszcze siedemdziesiąt sekund.
Not do that yet. It is too far away.
Niszmy te paskudne
Ready yet.
troublemakery.
Not enough energy. That ability is not ready.
Przy okazji nie mówiłem o umiejętności, którą zdobyliśmy.
Not ready yet. I cannot do that.
To jest y, umiejętność dziura pozostawia na nas efekt.
I need a target.
Efekt ten daje nam y, trzydzieści procent mm, omijania armora przeciwnika na określony czas.
That ability is not ready. I cannot do that. Target.
Może się tak? Nie zmienili to w patchu pięć cztery, w patchu pięć pięć, pięć zero pięć jeszcze to się stakowało do trzech razy. Teraz widzę, że to jest takie ominięto. No i bardzo dobrze, bo ja na swoim przykładzie widziałem, że te staki nie mają najmniejszego powodu, bo strasznie długo tylko się walka przeciąga, żeby wystakować sobie to. Więc nikt tak naprawdę tego nie robił i omijał każdą tą umiejętność. Sobie na własnym przykładzie.
I cannot attack that target.
Teraz tych staków nie ma, więc spokojnie możemy tego używać od razu.
Not ready yet. That ability is not ready.
trzydzieści procent armora? No to jest bardzo dużo.
Out of range.
Jak wbijamy się na przykład na P V P w tanka, to trzydzieści procent armora omijamy mu.
I cannot. That ability is
Czyli tak jakbyśmy tak naprawdę bili się prawie jak przeciwko zwykłemu przeciwnikowi, a nie tankowi.
And so our triumph lays before us. Speak to Master Shang Zi. He will tell you what comes next.
Jemu komu oddać? No wiedziałem, wiedziałem!
This trial that lay before us.
On nas szpieguje.
Tak jest, dawaj zbroję. Dawaj. Oj, niezła dróżka. Tylko muszę to sprawdzić, bo to mi nie daje spokoju. Muszę to sprawdzić.
Forget injuries.
Wiedziałem!
Never forget kindness.
On jest rudy. Dobrze, jesteśmy na miejscu. Nie wiem, czy przy okazji zauważyliście, że nasza rózga przypomina znak szatana. Nie wiem, może nie.
Welcome.
Ale dobrze, oddajmy naszego questa. I zebraliśmy już nowe. Raczej wzięliśmy. Podświetlają się przeciwnicy, czyli będzie trzeba ich po prostu zabić. I tak jest, ośmiu przeciwników do zabicia.
Do that yet.
No to zabijajmy. Tiger Pal o tyle jest fajną umiejętnością, że możemy spamić tak długo, jak mamy punkty chili, czyli cały czas.
Closer. I cannot do that. Not.
Niepotrzebne są do tego energia i dlatego bardzo szybko można przeciwnika tym zabijać, przynajmniej na początku, bo później będą już lepsze rozwiązania.
I cannot.
Ale na razie to jest bardzo dobre.
Ability is not
No chodź tu, kurde ty, chodź.
not ready yet. I cannot do that.
Dobrze. Bijemy ostatniego przeciwnika.
Ability is not ready.
I tak, przy okazji zdobyliśmy czwarty poziom doświadczenia. Niestety nie dostaliśmy, nie dostaliśmy nowej umiejętności, gdyż kolejna umiejętność dopiero będzie na poziomie piątym, a później na siódmym.
The time to act is always.
Kiedyś to było tak, że na parzystych levelach się dostawało tylko teraz wprowadzili, że też na, nie, na nieparzystych.
It's good to see I'm with you.
Jak chcieli, tak zrobili, mi to zbytnio nie przeszkadza.
The greatest virtue is the will.
O tyle usprawnili to, że kiedyś trzeba było iść do trainera, żeby się nauczyć nowej umiejętności.
That ability is not
Teraz z poziomem po prostu sami je dostajemy.
I'm with you.
Dobra, co nam zostało? Tam jeszcze coś musimy zrobić. Znaczy nie zostało, tylko teraz złapaliśmy nowe questy, co dostaniemy? Nowe buty. Tego przeciwnika olejmy, nie chce mi się go lać. Będzie pierwsza, my, pierwsza, pierwszy quest, do którego trzeba użyć jakiś item. Przyzywa Living Air near the Shrine of the Summer Breeze. Czyli przyzywa coś w stylu żyjące powietrze niedaleko. Niedaleko właśnie czegoś tam. To jest chyba właśnie to. Tak, to jest to. Trzeba go zabić? Dobra.
I cannot do that yet. That ability is not ready.
Bijemy, bijemy, jab.
Not ready yet. I cannot do that yet.
Dobra. Przyzywaj, przyzywaj, przyzywaj. Żyjące powietrze jesteś.
Not ready yet. That ability is not ready yet.
Dosyć dużo życia ma.
I cannot do that yet.
That ability is not ready yet.
Ale i tak padł. Mamy item, który chcieliśmy. Zbierzmy jeszcze trzy pozostałe z kolejnego questa.
I cannot loot that right now.
Jak nie możesz, jak możesz. Jak popieści, to się zmieści. Dobrze, zebraliśmy ostatni item. Ale znowu coś nas atakuje.
Cannot do that yet. Not ready yet.
Wow.
That ability is not ready.
Jab, palm i palm.
I need a target.
Nawet nie zdążyłem drugi raz użyć. Coś tam się bije z Ajerem. My już go skończyliśmy na szczęście, więc idziemy oddać oba questy. Dobrze, jesteśmy koło naszego G-Fire Pawa. Oddajmy nasze quesciki. Z tego drugiego szły buty, właśnie z tego.
It's good to see you.
Ubierzmy je. Mam nadzieję, że nie będą rude. Tu też tak mam rude stopy. To mi zależy. O, patrzcie jakie. Na golenki. Co to jest w ogóle? No to za... coś nie założyłem prędzej. Leksy. dwadzieścia sześć. No coś proszę, ile tutaj rzeczy nie pozakładałem. Patrzcie, jak się zmieniłem zupełnie. Patrzcie. Dobra, ale to by było chyba na tyle. Na tyle, co możemy ubrać i na tyle tego odcinka. Master Shanksai znowu do nas się teleportuje, bo jest rudą pandą, zupełnie jak my. Trzeba porozmawiać z Masterem, z mistrzem Lifel. Lifej. Pomóżmy mu zniszczyć tego. Dobra. No to co? Patrzcie, to też jest rudy. Wszyscy tu są rudzi. Yy... Nawet małpy są rude teraz założyłem.
That ability is not ready. Not ready yet. That ability is not ready yet. Not ready yet.
Dobra, ale tak jak powiedziałem, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do obejrzenia następnych części, które pojawią się już niebawem. Tak więc żegnajcie, do zobaczenia i do usłyszenia.